Że istnieje kot, który potrafi skakać na wysokość dwóch metrów, biegać jak miniaturowy gepard, a mimo to mruczeć na twoich kolanach? To nie jest zwykły kot. To kot SAVANNAH, egzotyczna mieszanka dzikości i czułości, która zdobywa serca miłośników kotów na całym świecie. Ale zanim zakochasz się w tym dzikim wyglądzie, musisz wiedzieć wszystko. Skąd pochodzi? Jaki ma temperament? Czy legalnie można go posiadać? Jakie są specjalne wymagania pielęgnacyjne? I oczywiście, czy to odpowiedni kot dla ciebie? Zostań ze mną do końca, ponieważ to, co odkryjesz, może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na posiadanie kota w domu. Dzika geneza SAVANNAH. Ten kot nie pojawił się znikąd. SAVANNAH to wynik skrzyżowania kota domowego z serwalem afrykańskim, dzikim kotem żyjącym na sawanach Afryki. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w Stanach Zjednoczonych hodowczyni Judy Frank jako pierwsza dokonała takiego skrzyżowania. Rezultatem był kot o dzikim wyglądzie, dużych uszach, długich łapach i muskularnym ciele. Wszystko to połączone z towarzyskością kotów domowych. Czy wiesz, że istnieją różne generacje SAVANNAH, które określają, jak bardzo dziki jest twój kot? Dokładnie tak. W zależności od generacji może być bliższy serwalowi lub bardziej przypominać kota domowego. To wpływa na wszystko, od zachowania po cenę. Wygląd. Kot czy miniaturowy gepard? Nie da się zignorować obecności SAVANNAH. Ma wysokie i smukłe ciało, długie łapy, spiczaste i duże uszy oraz sierść w cętki, przypominającą lamparta. Niektóre osobniki ważą ponad dwanaście kilogramów i osiągają wysokość do czterdziestu pięciu centymetrów w kłębie. Tak, dobrze przeczytałeś. Ten kot może być większy niż niejeden pies. Ale spokojnie, to nie oznacza, że jest agresywny. Wręcz przeciwnie, jest znany z zabawowego charakteru, inteligencji i ogromnej ciekawości. Powiedz mi teraz, czy jesteś gotowy na kota, który otwiera drzwi, uczy się komend i skacze na prawie dwa metry w linii prostej? Osobowość. Dziki wygląd, kochające serce. SAVANNAH jest wierny jak pies i aktywny jak dziecko po cukrze. Jeśli szukasz kota, który śpi cały dzień i nie wplątuje się w kłopoty, zapomnij. To nie jest kot dla ciebie. Lubi bawić się wodą. Tak, wodą. Podążać za opiekunem po domu, uczyć się sztuczek, a nawet chodzić na smyczy. Dokładnie tak. Kot, który zgadza się na spacery jak pies. Ale uwaga! Nie lubi być sam. Jeśli pracujesz poza domem przez cały dzień i nikogo nie ma w domu, ten kot może się zestresować. A wtedy żegnaj zasłono, rośliny, poduszki. Czy masz energię, by nadążyć za tym kotem? Specjalna opieka. To nie tylko piękny kot. Mimo że jest piękny i charyzmatyczny, SAVANNAH wymaga bardzo specyficznej opieki.
Dieta. Niektóre potrzebują diety bogatej w białko, a nawet surowego jedzenia, zwłaszcza te z wcześniejszych generacji bliższych serwalowi. Przestrzeń. Uwielbiają biegać, skakać i eksplorować. Małe mieszkanie może nie być idealne, chyba że bardzo wzbogacisz środowisko. Weterynarz. Nie każdy weterynarz jest przygotowany do opieki nad takim kotem. Trzeba dobrze poszukać. Socjalizacja. Im wcześniej zostanie zsocjalizowany z ludźmi i innymi zwierzętami, tym lepiej. I jeszcze jedna bardzo ważna kwestia. Czy posiadanie kota SAVANNAH jest legalne? Możesz się zakochać, ale czy posiadanie SAVANNAH jest legalne? To zależy od kraju, a nawet od stanu. W niektórych krajach jest zabroniony. Dodatkowo import takiego kota może kosztować nawet osiemdziesiąt tysięcy złotych, nie licząc wymagań prawnych. I tu pojawia się pytanie, czy warto inwestować tyle? Dla kogo jest ten kot? Ten kot nie jest dla każdego. Jest dla tych, którzy mają czas, energię, cierpliwość i ogromną miłość do kotów. Dla tych, którzy są gotowi uczyć się, dostosować dom, radzić sobie z niezwykle aktywnym zwierzęciem i zapewnić środowisko, które szanuje jego naturę. SAVANNAH jest tak inteligentny i podatny na szkolenie, że potrafi nauczyć się aportować piłkę, siadać na komendę, a nawet otwierać drzwi łapą, jak sprytny pies z filmu. Są doniesienia o SAVANNAH, które nauczyły się korzystać ze spłuczki w toalecie. To prawie jak mieć kota hakera w domu, pięknego, atletycznego i z wysokim I Q. Nie można go zostawić znudzonego, bo sam wymyśli sobie rozrywkę. I wtedy trzymaj się. SAVANNAH, jeden z najwyższych kotów domowych na świecie. SAVANNAH jest znany jako jeden z najwyższych kotów domowych na świecie. Rekord Guinnessa na najwyższego kota domowego należy do SAVANNAH o imieniu Arcturus, który mierzył ponad czterdzieści osiem centymetrów wysokości w kłębie. Dla porównania był wyższy niż wiele psów średniej wielkości. A mimo to uwielbiał wspinać się na półki, szafki i każde wysokie miejsce w domu, jak każdy kot, tylko w większej skali. SAVANNAH uwielbia wodę. W przeciwieństwie do większości kotów, SAVANNAH uwielbia bawić się wodą. Wielu z nich wskakuje do zlewu, wchodzi pod prysznic z właścicielem, a nawet uczy się pływać. Jeśli zapomnisz zamknąć klapę toalety, może zamienić ją w osobisty basen. Czy SAVANNAH to kot dla ciebie? Jeśli szukasz zwierzaka, który cię zaskoczy, wyzwie i będzie intensywnie towarzyszył, SAVANNAH może być niesamowitym partnerem. Ale jeśli chcesz prostoty i spokoju, może lepiej wybrać inną rasę. A ty? Widzisz siebie z takim kotem? Teraz, gdy znasz wszystko o kocie SAVANNAH, od dzikiego pochodzenia po czułe zachowanie, napisz w komentarzach, czy odważyłbyś się mieć takiego kota?
A może znasz kogoś, kto ma Savannah? Jeśli ten film pomógł Ci lepiej zrozumieć tę niesamowitą rasę, zostaw lajka, udostępnij znajomemu, który kocha egzotyczne koty i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów o świecie kotów. Do zobaczenia w następnym filmie. Do tego czasu uważaj, Savannah może Cię obserwować.